Teraz musimy przygotować statki już za płytko jest dla nich i musimy przygotować, trochę pokopiemy dzisiaj. Tu mamy na ramię zaznaczony, na zielonym to jest dobra, docelowa nasza głębokość. Po każdym statku musimy sprawdzić, jaka jest głębokość, ale to już robi deckhand. Deckhand zajmuje się całymi tymi operacjami odnośnie cumowaniu statków, sprawdzaniu deku. Ale tu jest dobrze, bo dochodzi do zielonego markera. To jest idealnie. Chociaż coś tam materiału wyciągamy, zawsze wiadomo, nie? Tym, że chlapie, się nie przejmujcie, bo to jest normalne, to jest nieuniknione. Choćbyśmy nie wiadomo co robili, zawsze nam trochę tego materiału chlupnie. Dlatego też mamy tutaj myjkę wysokociśnieniową. Za każdym razem, jeśli maszyna jest mocno ubrudzona, kabina czy szyba, odpalimy na 5 minut, nie ma z tym najmniejszego problemu. Nie ma z tym problemu. Materiał mamy jaki mamy. O, i w tym momencie mamy plus minus 6 metrów. No, przy barce jest trochę płycie, z tego względu, że materiał nam wypływa. Ale nie ma kłopotu, przegłębimy. Tam już następny statek płynie do nas.
Forbi hendes opslag med morgenmadsskålen og manden siger kun 15 likes, og et af dem var fra hendes mor.
Dlatego też mamy, ja wam pokażę. Z tej strony mamy koparkę, która nam, kurde, jakoś będzie chujowa.
Skulle have gået til Louis Nielsen for at få en ekstra par briller gratis. 2 for 1 på alle briller med køb og stel fra 495 kroner.
Mamy koparkę, która odbiera od nas materiał.
Inklusiv gratis synstest, men kun til 14. august.
Będzie to lżej dla nas. Sorry za ten, ale telefon w kolanach trzymam, to widzicie akurat
Ser en masse muligheder. Vi kalder det parcelhack, og vi håber, at du vil være med.
dwa pręty.
Smid nye vinduer i. Find en dør, der passer til. Gør noget ved facaden. Frisk op med nye farver ude og inde.
91.